Panie komendancie, zakrojone działania dziś Straży Pożarnej i Policji. Kogo szukacie?
Szukamy pięćdziesięciojednoletniego mieszkańca Dzierżoniowa, który w dniu wczorajszym opuścił swoje miejsce zamieszkania. Do dnia dzisiejszego nie powrócił. Rodzina zgłosiła zaginięcie. Sprawa jest o tyle poważna, że my traktujemy to jako zaginięcie tak zwanej pierwszej kategorii. Jest to zaginięcie osoby, która swoim zachowaniem dawała do zrozumienia rodzinie, że może targnąć się na własne życie, może popełnić czyn samobójczy. Dlatego te działania tak skomasowane, takimi siłami i dlatego no, tak dynamiczne.
Jak zorganizowano poszukiwania?
W celu zorganizowania poszukiwań wykonujemy szereg różnych czynności. To, co Państwo widzieliście tutaj, dotyczy przeszukiwania konkretnych miejsc, które wytypowaliśmy z naszej analizy operacyjnej. To nie są miejsca przypadkowe, to są miejsca wskazane przez służby operacyjne. Ja nie będę opowiadał tutaj o sposobie prowadzenia czynności operacyjnych, niemniej jednak wiadomo, nie jesteśmy w stanie jako policja czy straż nawet całego kraju sprawdzić wszystkich miejsc, gdziekolwiek mężczyzna mógłby się stawić, ponieważ te miejsca, które rodzina wskazywała jako najbardziej prawdopodobne, już dawno w pierwszej kolejności zostały sprawdzone. Tamtego mężczyzny nie ujawniliśmy, dlatego teraz ten etap szerzej zakrojony sprawdzania lasów, zagajników, pobliskich miejsc.
Ile osób jest zaangażowanych w dzisiejszą akcję?
Akcja bardzo dynamiczna, także co do jednej osoby nie odpowiem panu, natomiast z samej policji około pięćdziesięciu funkcjonariuszy. Jesteśmy wspierani przez trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej. Są to strażacy ochotnicy.
Ile te działania trwać będą?
Proszę pana, będą trwały dopóty, dopóki nie sprawdzimy wszystkich lokalizacji, które sobie wytypowaliśmy. Ja podejrzewam, że jeszcze no, parę ładnych minut to wszystko potrwa. Prowadzimy to bardzo dokładnie, sprawdzamy bardzo szczegółowo, tak żeby nie było takiej sytuacji, że gdzieś byliśmy i nie ujawniliśmy mężczyzny, który potrzebował naszej pomocy.